Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to jest gra, co się nazywa Marc Ecko's Getting Up Contents Under Pressure, czyli strasznie długaśna nazwa do ciekawej gry, mam nadzieję przynajmniej, że ciekawej. Mile ją wspominam, e, ma kilka lat chyba. No i tutaj kliku, kliku. E, Black Book, cokolwiek jest, czymkolwiek jest Black Book. No tutaj, generalnie e, gramy tutaj... Um, Dobra. Olać. Jedziemy. Nie chcę żadnego Black Booka robić. E, generalnie gra polega na tym, że jesteśmy sobie jakimś takim, e, można powiedzieć, ulicznym artystą i popierdzielamy po jakimś szaroburym mieście, próbujemy pokolorować, żeby było w nim, nie wiem, ładniej, ciekawiej, weselej, diabli wiedzą. E, jest to takie niby futurystyczne, jakieś pseudo Detroit, New York albo inne tam miejsce zatęchłe gdzieś w Stanach. Naszym głównym bohaterem jest Train, nie jak pociąg, bo pisze się inaczej, chociaż czyta się tak samo. Zakapturzony, o, łysiejący jegomość. Jak widzicie, grafika na wypasie po prostu. I ludzie się tam rozdupcył. No ale obejrzyjmy, obejrzyjmy takie intro, posłuchajmy muzy. Niestety super grafy, nie macie co się spodziewać. Ale...
How I end up in this mess? I just wanted to get up, get my name on.
No i skopała go jakaś lalunia.
Grandma used to say, gray hair is God's graffiti. Now I know what she meant.
Dobra, e, whatever. Akt pierwszy, zanim byli srebrni, byli złoci. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, tak jak, nie wiem, czy wspomniałem to, czy nie. Mam nadzieję, że tak jak, to, że tak powiem, grę, gra będzie równie fajna, co ją pamiętam, że wam się spodoba, że mi się spodoba i że zrobimy z tego pełną serię. A jak nie, to skończymy.
I told you to stop this nonsense about being a graffiti artist.
<laughs>
All that scribbling isn't art.
To jest nasz bohater, zanim się zgolił na łyso.
The streets are going to kill you like they killed your father if you stay on this track. Coltrane Crowley, if you leave now, I don't want you coming back.
Feel the energy. Go to the light. Karen Light.
Good evening, New Radius. I'm Karen Light.
Dobra, da się to jakoś ten... <gasps> Da się ominąć intro.
Looks like the mayor is serious about this curfew business.
Oh yeah. Dobra, ojejku, kamera jest mega czuła.
Things aren't gonna be the same around here anymore.
Protesting won't do those people down there any
Dobra. Tak się skrada. Dobra, zobaczymy. Nie wiem, czy nie jest za głośno. Tu mogę jakoś szprejować? Albo coś. O!
Jest! Zamazałem mu coś, dobra. E, mam za nim skoczyć tam, czy... Aha, podejść do rury, żeby na nią wejść, dobra. Poza nagraniem będę musiał zmniejszyć czułość. Niestety nie mogę zrobić takie, tego w trakcie nagrywania, e, bo wtedy coś wariuje rozdzielczość i czasami grę wywala. O, dostałem w zęby od razu z dechy.
Toy ass biatch. This is Vandals of New Radius turf.
No, to, to są jacyś wandale. Generalnie tu jest wojna graf z, grafi z innymi graficiarzami i z policją i w ogóle, i w ogóle. Aż cud, że tu nie ma e, ćpanka. E, mouse button trzy. E, dobra, guzik. Nie, nie działa mi mouse button trzy, ale na szczęście na V robi się to samo.
Whose wall is this?
A, i normalnie otagowałem jego graffiti, jestem teraz lepszym ziomem. Oh yeah. E, aha, puszki z napojem odnawiają moje życie. Mam do tego podejść i wypić na E.
Here we go now.
Dobra, jazda. Ciśniemy.
Yo, yo, jump his ass! Yo, son, wanna battle?
Aha, czyli niebieski zwiał.
Let's battle.
Niebieski zwiał, a się będę prał z pomarańczowym.
Okay. You trying to see me like that?
Run fast, bitch.
No i na E się puść. A dobra, muszę do niego iść, bo będzie we mnie rzucał puszkami, tak? Bum, brzydalu! A, a, a. Ej, gdzie mu, czemu H P mu nie, nie ucieka? A, na shifcie mam blokować, okej.
Okay. You trying to see me like that?
Ło, widzieliście jakie kombo, normalnie lepsze jak w Tekkenie.
You ain't nothing but a bitch.
O, już dostał buta jak leżał, normalnie. Nie podskakuj mi. O, a. O, wreszcie mu H P zaczęło uciekać. Dobra, czyli, tak, czyli tutorial jest minięty.
Wake up. Yet.
I mogę mu skopać dupala. Wreszcie, o, dostał buta, widzieliście, prawie że w jajka trafiłem. Ale biorąc pod uwagę, że ma nisko krok, to pewnie mu nic nie zrobiłem. O, dostał bombę.
Hope this don't fuck up your makeup anyway.
I dostał bombę, i bombę. Bum.
Get the fuck out of here.
Ojoj, jak on mnie złapał? O, jak go zdjąłem.
Ends in five minutes, and you will be ticketed.
O nie, psy, zwijamy się. Aaaa. Co to jest tutaj? Tam coś mryga, widzieliście? Co to jest? O, sekretna piosenka do iPoda. Oh yeah.
Move along, people. Walk away before we start ticketing.
Generalnie y, muzyka jest całkiem przyjemna w tej grze, z tego co nam soundtrack był całkiem spoko chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje, znowu, jeśli pamięć mnie nie myli. Też mam wrażenie, że obsługa y, jest trochę zamulasta, że tak powiem, sterowanie. Znaczy się. No ale olać. Dobra. Zwiewamy. O, szczury! Szczurów się nie boję. Oj.
Coś odblokowałem, przeszliśmy pierwszą lokację, to było szybkie. Za szybkie, żeby potem zakończyć odcinek. Jedziemy! Czy chcę, nie wiem, do Black Booka? Nie, na razie nie chcę, bo chyba jeszcze nic nie odblokowałem. No. Zwialiśmy przed policją generalnie, na wypasie. Już, już czujemy to przestępcze życie. O, taki ze mnie skradacz madafaka. Dostań się do alejki, tak? Znaczy tutaj na E.
I'm tired of coming home with this shit. Well, clean this shit up.
Jeszcze raz.
I'm clean this motherfucking house.
Jeszcze raz.
I'm tired of telling you this stuff.
Jeszcze raz.
Hey, woman, do you come back here, woman?
O! Potem się mogę wspinać.
Hey, come here. Let me tell you one thing. What? <laughs> I'm tired of that. Well, tell him to quit looking at you. Look, if he look at you one more time, look, I'm telling you, you ain't got to tell me nothing.
Jakieś dziwne rzeczy tam gadają, nie wiem jakie, ale kogo to obchodzi. O, kolejna piosenka do iPoda. Uhu! Aha, czy nie, ja chyba tu nie miałem schodzić w takim razie, tam miałem chyba przeskoczyć. Dobra, tak. Aha, i rozumiem, że teraz mam tam, tak?
Well, okay, well, yeah, I tell you what, you call the doctor, 'cause I ain't going to no doctor tonight. I ain't going.
Wow!
I'm tired.
O! A, powiedzmy, że wyszło.
What's good, dog? You want some of this?
Dobra, niebieski ziom dalej przede mną zwiewa. Tchórz. O. Dzień dobry panu. O, ale ma zapijaczony wyraz twarzy. A nie, czekajcie, ja tam przyszedłem, to nie, ja mam tam iść. Och, ta kamera to jest naprawdę przerąbana teraz tutaj.
I'm telling you, brother, Marsh Diner has the best burger in
O, na szczęście tu mamy ten.
That's what's up.
O.
Mm, they good.
Out in the street, where the news cameras could see you, the C C K play by the rules. But in the back alleys, they'll beat you down.
Eee, czyli musimy uważać na ulicy na policjantów. Fuck the C C K, tak jest. Mam otagować ich te... Ich samochody, żeby dostać reputacji trochę, tak. Dosłownie, do, dokładnie. Gangsterskie życie, walić psy i tak dalej. Co to jest na tabie? O. O, naklejki mogę, tak?
Come on, man. I'm not that tough, right?
Ja nie chcę naklejki, znaczy tego taga, ja chcę naklejkę. Czekajcie, tak. Tak. I co ja robię teraz? Enter? O, dobra, jesteś. Tryb graffiti. Oje, wlepa na wóz policyjny. Bo ja się policji nie boję. I tu ją otaguję. Yy, aha, o, na numerkach mogę. Jeszcze coś, to czekajcie. Tak, numerek. O, i wyżej. O to mi chodziło. A, tu zmieniam kolory, tu zmieniam tagi. Dobra, zrobimy taki, będzie ziomalsko.
Dobra, nie wiem ile razy miałem otagować ten wóz policyjny, ale zawijamy się, ten mnie zauważył. <laughs> eee, czekajcie, a tu muszę... A co? O, o! Nie. Eee,
I smell a rat.
nie czaję, przecież znalazłem ten przecinak do druku, do drutu. Może mam jeszcze coś zrobić z tym wozem, że ja go mam otagować, nie wiem, z pięć razy. O, dawaj, wlepę.
My bad.
A ja muszę go kilka razy. O, tak hardkorowo. Generalnie w grze można potem jeszcze całe graffiti robić. Może, wam, może uda mi się to wam pokazać. A i chciałem trochę bardziej, żeby się jedno na drugie nie nakładało. A dobra, olać. Zmienimy kolor na niebieski. I tu. Maziu, maziu. Dobra, to co, może od frontu go tagujemy?
Not here.
Nie mogę. Czy tylko od boku muszę tak kiepsko dość. Dobra, to może tutaj. O, ale nie, ja chcę wlepę. Nie mogę wlepy. To dawać, fioletowe graffiti, znaczy no markerem.
That's how to get up.
O, plus dwadzieścia do reputacji. Taki ze mnie kozak. Otagowałem policyjny wóz. W naszym slangu mówi się na to suka, czaisz? Bo suki wychodzą psy. Takie jest życie gangsterskie. Ej, odsuń się, bo tnę łańcucha. Yo, ziom, spadaj. Ja się ciebie nie boję. E, czy ja mam tam zejść? E, aha. Dobra. E, tam mam iść w lewo? Nie, aha, dobra, tutaj muszę po prostu spaść, tak? Dobra.
Whew, that was close.
Uh, było blisko. O, czyli co tutaj?
Yo, what are you doing, toy?
O nie, zaleje mnie wodą. A nie.
Toy ass biatch. This is Vandals of New Radius. You trying to go out like that?
Będziemy się prać, tak? To masz i kopa, i buta, i ryj, masz obity. Yy, ba, ba, ba. A, mam oba te, żeby go złapać, tak? Chodź tu. Lewy, prawy. Dawaj, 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 dawaj. O. Nie, nie czaję. Lewy, prawy, lewy, prawy, tak? O, nie wiem, czy mam myszką tak smyrać na boki, czy mam po prostu... O, ale dostał i tak w zęby.
Let me give you a hand there. Wake up.
I tak cię zbutuję.
We ain't through yet.
Dobra, left, right i szybkie, szybko oba guziczki, tak? O, o to chodziło! Dobra, i teraz power bar mój niebieski będę ładował, butując go tam. Dawaj, dawaj. No, głupie tam napisy, cicho. Yy.
Yo, drop that toy.
Wow! <laughs> A, masz z buta, no co jest? O, mogę go tak ogłuszyć jeszcze, to było kozackie. Dobra.
Hope this don't fuck up your makeup, little girl.
Yy. Okej. Okay. I masz na ryj! <laughs> Haha!
Stay.
Oh yeah!
Run fast, honey.
O, dwóch kozaków, tacy jesteście cwani, ja wam dam, nie ma takiego. A masz! A masz! A masz! I leży. E, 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 panie ziom, co ty robisz?
Why don't you just give your cane to someone who knows how to use it?
O, ła, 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 wstawaj, wstawaj, Train! Ciulaj ich! A, dostałeś buta, tak jest.
Act like a bitch, get treated like a bitch.
Kabum!
What? You big now, right?
Patrz, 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 ciebie zbutuję, a ty leż. Nie, ej, ziom, odwal się. A, a, jeszcze raz. No, no, no. O, jeden leży, o tak, nie zadzieraj sobie.
Fall back.
O, widzieliście ten trik?
All you need
Nie mam pojęcia, jak się przeturlałem, ale to zrobiłem. I tak, i tak. Teraz cię złapię, patrz. I, i nie wiem, co mam klikać, ale zła, dorwałem gnoja.
B S, Jack. The crew ain't shit.
Oh yeah.
Remember that.
Dobra, teraz mogę faktycznie wejść do jakiejś kratki wentylacyjnej, ale najpierw wypijemy drina.
This right here, I could use this right here.
Wiecie, prawilne browary. A, muszę napierdzielać E, żeby wyrwać kratkę. Taki ze mnie kozak. Widzicie? Tak właśnie zaczynał Batman z Arkham Asylum. On się nauczył tego od Traina. To jest gangsterskie życie na kredycie.
Yeah. Sending this one out to my man Killer B.
Co, piętnaście minut? To co, jeszcze pięć, co? Jedziemy.
No doubt indeed. With that weed.
I ta ziomalska muza w tle. Oh yeah. Ale skończyła się, bo grę ładuje. Oh yeah. Jestem królem rapu. Właśnie to nie jestem królem graffiti, rapuję tylko po godzinach.
Wow.